Hej kochani, z tej strony Cookie Julia, a dziś, moi drodzy, słuchajcie, będziemy odcinek robić jako Hello Kitty, bo wiecie, widzę, pod poprzednim filmiczkiem dosyć dużo ludzi napisało mi, że ja fajne odcinki nagrywam. Ja się mega zdziwiłam, bo widzowie mi tak super nie wychodzą za bardzo. Przynajmniej ja się tak często oceniam. Dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. Flora tu jest ze mną na serwerze i chyba Hania, Bejba, nie wiem, ale zobaczymy, widzowie. E, to się przekonamy. Dobra. Napiszmy tu hello. O nie. <laughs> Dobra, kochani, mniej więcej, widzowie, mnie usunęło z serwera i musiałam jeszcze raz wejść. Często to się też zdarza. Napiszcie w komentarzu, komu też to się zdarzyło. Co tam? Um, a nic takiego. A nic takiego. <laughs> um, Hello Kitty? Jak dzisiaj mamy być na Hello Kitty, to warto poszukać coś z Hello Kitty. Dobra, tu mamy natomiast widzowie takie uszka. Ja myślę, że takie mogą być. Dobra, takie nie. Ja bym chciała jeszcze tutaj coś znaleźć. Hello Kitty. Chyba wiadomo, widzowie, jakie. O matko! Zobaczcie, tu już mamy włosy z uszkami. O matko, jakie to cute. No słuchajcie, mega cute. Hello Ki... Kitty? Hello Kitty? Dobra. Napiszmy jej, że tak. Um, tak. Nagrywam. Tak, nagrywam. Dobra, kochani. Więc teraz, widzowie, szukamy tu może innych włosów. Um, na przykład white. Jakby te włosy Hello Kitty nie są ładne dosyć. Ja bym chciała może jakieś inne. Może na przykład takie. O kurde, jakie ładne. Dobra. Jak napiszemy tu Hello Kitty, czyli Hello Kotku, jakoś tak. Hello Kocięta. Malutkie. Takie. O matko! O matko, widzę, poczujemy się jak w Disneylandzie. Byliście kiedykolwiek w Disneylandzie? Napiszcie w komentarzu. Tymczasem ci widzowie, o co chodzi z tym challenge'em?
Jedyna fanka tu widzę skumała, o co z tym chodzi. No i nic poza tym. <laughs> Zobaczcie, widzowie, jaką mam głowę kocią. No nie wierzę. No mniej więcej wzięłam taką głowę, bo taka jest ładna. <laughs> Dobra, kochani. Więc jeżeli chodzi o głowę, którą wzięłam, to taką. Flora zawsze jest u mnie aktywna na odcinkach, więc pozdrawiamy już tu Florę. Dobra. Um, czy się przebrałaś, kochanienka? Pytam się. Bardzo ładny w ogóle masz skin. Chcę ci powiedzieć. Ładny w ogóle ten uśmieszek. Ja zawsze na przykład mam taki, taką minkę, bo ona mi się najbardziej podoba z tych minek, ale jeżeli wy lubicie taką, to nic mi tam nie, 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 nie dokucza. <laughs> Dobra. To jest chyba elektryczna hulajnoga. Dobra. Czy tu ludzie są na serwerze? Jeżeli są, to fajnie. Odbieramy widzów. <laughs> Więc jeżeli są widzowie, to za mną. Flora, Flora. Chodź tu, chodź tu, Flora. Ja cię pamiętam, ja twój skin pamiętam dobrze. Z ostatniego filmiku też. Dobra. Tutaj postawimy. Czy jest jakiś dom Hello Kitty? Ej, jakby był, to by było przekozackie. Nie? To wtedy by było mega. Dobra. Um, chodźmy tutaj i... Chyba, że tak, to weźmiemy. Weźmiemy se ten dom, bo ten dom jest największy z tych domów. Dobra. Chodźmy. Wow, chyba nawet tego nigdy w życiu nie miałam domu. Chodź. No, nie miałam. Nie kojarzę tego domu. Jeżeli wy kojarzycie z moich odcinków ten dom, to napiszcie w komentarzu. Bo ja chyba go nigdy w życiu nie miałam. Mamy nawet tu Hello Kittowe łóżko! Jakie one prześliczne. O matko! Tutaj mamy safe, okej. Balkon i wgląd na lody. Lody? Przecież ja kocham lody. Poproszę loda mm, bubblegum. Halo? Czy ktoś tu sprzedaje? Dobra. Sobie wezmę taki. I już. <laughs> Ty też możesz sobie wziąć. Ale mega, wgląd na lody tu mamy. Na wszystko widzowie, słuchajcie. Więc jeżeli chodzi o, o samą, o samą przestrzeń, to mamy jej dużo. Ten dom jest przekozacki. No mega. Mamy tu łazienkę, okej, musimy się połapać. Gdzie co mamy? Okej. Flora, będziesz tutaj miała pokój. Ja będę miała tutaj, bo tutaj, bo tutaj jest lepiej. O matko.
Ale ładnie w ogóle to jest dostosowane to, że od razu jest wschód. Wschód chyba. Piszcie w komentarzu następne challenge. Może chcielibyście challenge jako Wika z kartoni z, e, z Gen Z, jako Hania, em, jako Gengarek, albo jako e, <laughs> kto tam jeszcze był? Bartek Kubicki, mm, jako świeży. No piszcie w komentarzu. Chociaż jako świeży, no nie wiem. Nie wiem, czy taki coś zrobię. Już myślałam, że to jej w, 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 z lodami. To by było nieco dziwne. Dobra. Wzięła tą samą rzecz, czy yy, co ja. <laughs> Ciągle, widzę, nie umiem się wysłowić, ponieważ widzę, ciągle, ciągle mylę zdania, tak. O tej godzinie to po prostu jest raj mylących się zdań. Cześć! O matko, jaka ty piękna! Wszyscy są tu piękni. Czy to jest osoba, która jest z, um, z YouTube'a? Cookie Julia? Dobra. Hej. Dobra. Jesteś? Jesteś, super. Hejka. Funky, funky, funky. Subik! Jaki challenge? Jako Hello Kitty. Hello! To powinno być. To jest filmu Duch. Domyśliłam się. Domyśliłam się. Domyśliłam się. <laughs> um, tak, dokładnie tak. <laughs> Jak słodka pisze. W ogóle Hello Kitty mi się kojarzy ze słodkością i w ogóle ona ma taką samą bluzeczkę jak ja i spodnie. Ale to było cute. Chyba nie zauważyła, że po prostu na... O, ona też ma! To super. Fanki to po prostu... Fanki niespodzianki, tak? Ta subik, ta e, fanka Cookie Juli. Myślałam, że też było napisane subik, ale no. Mm, napiszmy im prześliczne skiny, bo to prawda. Skiny macie.
Prześliczne skiny macie. Ha, ha, ha. Czy to jest fanka? Chyba nie. Fanka. You? You? Ale co you? No, ha, ha, ha. Co, co, o co ci chodzi? Właściwie. Jakby co, to brat mi przeszkadza czasami. Oki. E, o co jej chodzi, widzowie? Ona chyba ta w żółtych umie tylko powiedzieć you albo haha. Co to jest za broń? Ej, ale prześliczna broń. Była taka Hello Kittowa. Pisała na przykład albo gdzie to on mnie kontroluje. A, okej. Chyba. Nobek. <laughs> Nobek. Czy to jest brat jej? Tak? Bo tylko tutaj widzę. O matko, mogę zebrać loda? Super. <laughs> Ja sobie biorę w ogóle bez pytania, bez pozwolenia w ogóle. You. Nawet bo ja nie znasz. Mhm. You lol. Tamci się kłócą, słuchajcie. Teraz co powiedzieć na to? No skoro się kłócą, to chyba się kłócą. Mają powód. One, on chyba nie jest z Anglii. Ona. On. Albo nie wiem. Widzowie. Ja myślałam, że jak piszę you albo no, ha, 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 to tylko to umie i to może być Polak. Za każdym razem, widzowie. Jak ktoś pisze wam jakieś jed... Um, jakieś chociażby jedno słowo, widzowie, które jest prości niełatwe, takie wiecie, widzowie, takie easy, jakbym to powiedziała. Na przykład you albo coś. Um, to myślę, widzowie, um, że po prostu nie jest <coughs> nie jest po prostu z, z, z Anglii. Bo normalnie to Anglicy piszą normalnie, pełnymi zdaniami, a nie you albo ha ha ha. Dwie ha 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 to mówią kiedy tego, em, kiedy robią, kiedy po prostu piszą. Dobra. Ona jest chyba z challenge'u jako lis albo jako policjant. O godzinie kolejny odcinek. Mm, o której godzinie? Nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem, kochanienka. Dobra, kochani. N W M to jest nie wiem jakby co. Mm. Nie wiem, o której się pojawi odcinek. Na moim kanale widzowie będą pisać N W M w Robloxie, więc jeżeli chodzi o to, jak jakimi skrótami się zwracam, to tylko dlatego, że mi się nie chce. Um, dlaczego by mi się nacisnęło? Ale no dobra, widzowie. Dlatego, że mi się po prostu nie chce jakby pisać. Ale mega ładne bluzki w ogóle. Jedna ma taką samą jak ja i w ogóle wyglądam, jakbym miała plecak. Szczerze. A może o osiemnastej pięćdziesiąt? Mm, pomyślę. Lę o tym. Kolejna widzowie. Em, dziewczyna albo chłopak z Anglii. Em, to jest Thank e, I bad can I shower. Aha. <laughs> Pyta o łazienkę. <laughs> Jakby co. Show me the toilet, please. Gdzie jest toaleta, proszę. Dobra, widzowie, więc jeżeli chodzi o angielski, to ja mam perfekcyjnie, <laughs> banalnie, niełatwo. Niełatwo jest z angielskim. Kto był słaby z angielskiego pisać? Kibibi toilet wysrał mi. <laughs> Nie. No nie mogę. Śpiewając tą piosenkę. Pomaga mi twoja stara? Eee, to jest smutne, jakbym to powiem. Ale no dobra. Mm. No nie mogę, no. To jest, to jest mega śmieszne. Leslie dołączyła. Leslie, pozdrawiam już Leslie. Leslie widzę. Pozdrowienia dla Leslie. You. You and me, a boy hand. Jesteśmy mega.
Dobra, kochani. Ogólnie sobie jakieś uśmieszki wysyłam, to znaczy, że też mi się nie chce za bardzo pisać z, em, z kimś. Nie ma. O Boziu. Ale co? Ale co? Leslie, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Leslie? Ty piesku, ty! Nie wiem, czy znacie takiego psa jak Leslie. Jest to w kinach się słuchał Leslie. Leslie jest fajne. Kto widział Leslie, to pisze w komentarzu. Słuchajcie, muszę kończyć, dlatego widzę, że czas jest za długi i by mi się nie zapisał cały odcinek. Co? Serio? Czemu? Nie wiem. Mm, bo mi by się odcinek nie zapisał. No dobra, kochani. Em, tu mamy Leslie. Leslie tańczy ta kaczuszka. Możemy chyba ostatni raz em, zatańczyć kaczuszkę? Ta kaczuszka czubek ma. Leslie, dawaj. A, Leslie już poszła. Mm, pa. Mm, nie wiem, co piszesz, ale no. Y, a, twój chłopak dołączył. Y, pozdrowienia dla chłopaka y, tej, tej, tej Hani. No i pa, widzowie, pa!